No cześć, jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Cities XL 2012. Niestety wykroczyła mi się gra jakoś, bo nawet nie pamiętam szczerze mówiąc, co ja w poprzednim odcinku robiłem. Czy to osiedle, czy coś również w tym miejscu? Chyba nie. Chyba wszystko zostało zapisane tak, jak miało być. No ale mniejsza o to. Tak czy inaczej... Okej, zasejwowało się. Tutaj również coś robiłem, tworzyłem. Chciałem zrobić takie blokowisko i w sumie zrobiłem takie osiedle. Jak widzicie, całkiem brzydkie i właśnie chodziło mi o to, aby tą brzydotę w tym miejscu oddać, żeby były takie slumsy. Coś charakterystycznego. I wydaje mi się, że wygląda to właśnie na taką zaniedbaną dzielnicę. Bo na serio te budynki są okropne. W sumie pomiędzy tymi budynkami mógłbym dodać jakiś beton, żeby dopełniło to efektu. O, na przykład takie płytki zniszczone. Będzie super. No. Tak więc, a jeszcze coś. W tym miejscu zmodyfikowałem lekko ulicę, zrównałem teren, gdyż nie podobała mi się ta nierówność. I teraz mniej więcej od tego momentu ta jezdnia jest już na płaskim terenie i te kamienice nie będą tak dziwnie wyglądały. Co prawda wiem, że w wielu miastach są nierówności terenu i te miasta również są piękne, na przykład San Francisco. Natomiast no jakoś niezbyt mi się to widzi w tym mieście. Okej, także co? Wezmę te kamienice, poustawiam i wezmę się za coś innego. Tylko wybiorę jeszcze jakiś typ odpowiedni. Dobra, tutaj takie dwa, takie dwie. Tutaj jeszcze wypadałoby coś wyższego, bo chciałbym, aby był jakby taki lekki nieład. I coś niższego też. O, może być to. I jeszcze tutaj jedna i to wystarczy. Albo nie. To miejsce zakończę na przykład tymi bloczkami. No i będzie całkiem przyzwoicie. Na dodatek pobawiłem się z tymi autostradami, to tak ostro. Pobawiłem się, no. Troszeczkę jakieś tam wyjazdy inne porobiłem, no i jakoś to już zaczyna powoli funkcjonować. Co prawda korki nadal są cholerne.
Chociaż już nie są aż takie straszne. Tutaj to miejsce, te drogi są dość niestety źle zrobione przeze mnie, źle zaplanowane, ale odpowiednia komunikacja miejska powinna w tym miejscu rozwiązać problem. Na dodatek ta dzielnica będzie totalnie przebudowana i będzie czymś na wzór tego czegoś. Tak więc to również rozładuje, mam nadzieję, korki i nie będzie już aż takich problemów z tą przepustowością ulic. No. Tak, w centrum zmieniło się parę rzeczy, bo oczywiście dodane są nowe wjazdy do autostrady. Tak naprawdę nie zajęło mi to dużo czasu, jestem z tego bardzo zadowolony, bo wyglądają te kaskady całkiem fajnie i realistycznie i wszystko jest super. W tym miejscu będzie jeszcze jakiś taka dość duży, duży kolejny rozjazd, gdyż jedna część tej autostrady będzie musiała iść tutaj na wprost i później znów się rozdzieli na dwie mniejsze. Tutaj będzie dużo zabudowań w przyszłości, a jeszcze później połączy się z tą. No, planuję to powoli i najważniejsze jest to, że tutaj czuję się coraz pewniej w tych autostradach i coraz więcej wiem, jak co zrobić, aby to w miarę wychodziło. Tutaj również zrobiłem coś takiego, innego rodzaju już zjazd, aby nie zajmował tyle miejsca. No, a w tym miejscu jeszcze, bo tutaj do końca, czyli do tego miejsca była ta droga taka szeroka, więc w tym miejscu ją zwężyłem i jest inaczej. Dodałem również takie ulice po skosie i żeby to miejsce przypominało troszeczkę starsze miasto. Wiecie, na ogół w starszych miastach nie przywiązywano uwagi do planowania i te ulice były takie przypadkowe. Na przykład w Londynie jest to widoczne w niektórych miejscach, że jest wiele takich małych, krzywych uliczek. Oczywiście ma to swój urok teraz i jest to właśnie taką zaletą tego miasta oraz innych starych miast, ale kiedyś to po prostu wiązało się z tym, że nikogo to nie interesowało. Tak w sumie. Okej, na dodatek ciągle mi psioczą o to, żebym tych skilled workers załatwił im więcej. Tak więc w tym miejscu... Czy tutaj są korki? Nie, nie ma korków. Chciałbym zbudować jakieś jeszcze małe osiedle, gdyż to nie jest idealne miejsce na domy, z racji tego, że ten teren jest otoczony autostradami i takie małe domki przy autostradach Niezbyt mi to gra. Co prawda ostatnio przeglądałem sobie Google Maps, wszedłem do Los Angeles. Los Angeles jest dość specyficznym miastem, ale słuchajcie, domy były w takiej śmiesznej odległości od autostrad tego typu, bo to było coś takiego. Była autostrada, były tutaj jakieś takie mniejsze wjazdy, których niestety nie da się zrobić w Cities i to jest też wada, ale spoko, to jest mod tylko na te autostrady, więc nie narzekam, gdyż ktoś jednak poświęcił swój czas i to było tak, że była autostrada, tutaj była ta ulica i już od tego momentu zaczynały się domki. Ja naprawdę współczuję tym ludziom, a na dodatek nie było żadnego osłonięcia od dźwięku, więc wow. Szacunek dla tych ludzi, że wytrzymują w tych domach, ale nie chciałbym być na ich miejscu. Ogółbym. W takim razie tutaj, przydałaby się po prostu jakaś dzielnica, również z takimi blokami, ale właśnie dla skilled workers. W takim razie... Oczywiście jak zawsze mam problem z tym, jak to ma wszystko wyglądać. Zrobi się coś takiego. Tutaj usunę tą drogę dojazdową, bo zbytnio zakorkuje to miejsce. Na dodatek włączę rzeźbę terenu. O kurde, no jejku. Znów mi się poplątał język, plus skapnąłem się, że nie włączyłem dźwięków z gry, także będziecie mieć jakąś tam klasykę włączoną w tle i mam nadzieję, że to nie będzie dla was problemem. Chociaż tak dziwnie komentować bez muzyki. Z jednej strony jestem w stanie bardziej się skupić na tym, co mówię do was, ale też czuję się mniej pewnie, bo jednak zawsze gra ma jakąś ścieżkę dźwiękową i jest to dość niecodzienne dla mnie. W takim razie równam ten teren, muszę uważać... <gasps> No ja pierdzielę. Wiedziałem, że coś zrobię. Muszę uważać na to, aby nie usunąć tych autostrad, bo jakbym pousuwał te autostrady, to bym po prostu stracił mnóstwo czasu na to, aby to wszystko poprawić. Niestety, a właśnie, dużym minusem, nie wiem, czy wam o nim mówiłem, o tym moim spostrzeżeniu, ale chyba jest to spostrzeżenie każdego gracza, który przegrał w tą grę chociaż 5 minut, że tutaj powinno być coś takiego jak cofnięcie poprzednich interakcji. To by załatwiło tyle spraw. Ale niestety, twórcy... Bo to było chyba tak, że to studio Monte Cristo zbankrutowało. A mieli naprawdę super plany, właśnie mieli zoptymalizować tą grę, mieli dodać różne fajne rzeczy. No ale wyszło jak wyszło niestety, tak więc i to studio, które przejęło ich, w tej chwili wydaje po prostu takie zwykłe patche dodające nowe budynki, bo nie ma tak naprawdę ani umiejętności, ani chyba nawet prawa do tego, aby cokolwiek innego zrobić. Tak więc Szkoda, że aż tak wielki potencjał na supergrę się zmarnował, chociaż nawet do tej części, nawet ta część jest zadowalająca, inaczej bym przecież w nią nie grał, tak? Jest na bardzo niestety, jest na podobnym poziomie do SimCity pod względem dopracowania, że gra z wielkim potencjałem, ale z wieloma wadami. Tak samo, dokładnie tak samo jak SimCity. I szkoda, że teraz na rynku nie ma produkcji, która zachwyciłaby każdego. No ale zdarza się. Nie mam do końca pomysłu, jak to osiedle ma wyglądać. Ale pomyślę nad tym i coś, mam nadzieję, na szybko wykombinuję. Takie spontaniczne budowy czasami są najlepsze, gdyż czasami, gdy człowiek się zastanawia, co chce stworzyć, to później przesadza i efekt finalny jest okropny. W ogóle lata mi w pokoju jakaś ćma, zaraz ją... Sukwa wleciała gdzieś, nieważne. Ale już mi niestety na szczęście nie lata przed monitorem, więc mogę spokojnie teraz komentować. No. Okej, połączy się. Nie połączy. Jest tu jednak mała nierówność terenu, ale taki problem to nie problem. I teraz sejwowanie, dobrze. Nasze postępy nie zostaną stracone. Co teraz? Ha. Ale to brzydko wyszło. Nie no, ale postaram się wyciągnąć z tego coś fajnego. Bo to ma potencjał. Więc wybuduję zwykłą strefę, taką nieregularną i postaram się, tylko żeby to była zwykła droga, a nie ta mała. Ojojoj, nie, jak to brzydko <laughs> wygląda. Wiecie co? To się zrobi jeszcze inaczej. Nie będzie takiej drogi mniejszej, tylko po prostu coś takiego. Mhm. Dobra, no nie jest to może jakoś super piękne, ale coś w tym miejscu być musiało, więc chciałbym, aby było najzwyczajniej w świecie estetyczne, bo to też nie jest jakiś super teren na jakieś nie wiadomo jak piękne inwestycje. No ogarnijcie, to są autostrady, tu jest głośno, więc myśląc rozsądnie, to od razu się wnioskuje, że raczej super bogaci ludzie w tym miejscu raczej nie zechcą zamieszkać, zważywszy na dźwięki i na otoczenie. Ojej.
Okej. Tutaj się zrobi tak. I jeszcze jedno osiedle małe. No i tutaj są straszne nierówności terenu. Postaram się to jeszcze zmienić, bo będzie mnie to dręczyło do końca i gdy już jest coś zabudowane, to raczej tego już nie ruszam, bo tak głupio jest zburzyć to, co się wcześniej zbudowało, nawet jeżeli efekt jest mierny, to zawsze mam takie... Zawsze mam obawę przed tym, aby cokolwiek poprawiać, co zrobiłem wcześniej. Zmniejszę ten pędzel. Okej, jest teraz już, teraz go muszę powiększyć. Lekko. Teraz jest za duży. O. Fajnie, gdyby można było ustawić... Kurde! Jakim cudem to się usunęło? Dobra, zmniejszę jeszcze bardziej. Więc równam ten teren spokojnie, nie denerwuję się. Wszystko jest w porządku. Prawie nic się nie stało. Teraz niestety jeszcze muszę porównać ten teren przy autostradzie. Ej, no zobaczcie, jak beznadziejnie wygląda to, jak te budynki jakby losowo się budują. Wydaje mi się, że no porównajcie sobie takie coś, no taki bałagan z tym, co jest na przykład na tej ulicy. Czy to nie wygląda lepiej dla was? Choć trochę lepiej i realistyczniej, mimo że te budynki się powtarzają? Tak. Wiem, że wygląda. To było pytanie retoryczne. Także już robię tą kolejną małą strefę i kończę z tym miejscem fatalnym. Naokoło jeszcze mogę posadzić jakieś drzewka, ale tym już się zajmę po odcinku, gdyż z tymi drzewami to też wcale nie jest takie... To też wcale nie jest taka prosta sprawa, bo aby te drzewa zrobić, trzeba najpierw postawić drogę albo chodnik. Później, słuchajcie, zrobić jakby przerwy pomiędzy, znaczy jakby robi się całą taką otoczkę, w obrębie której chce się posadzić drzewa. Właśnie obtacza się to drogą. Później jeszcze robi się takie no coś w tym stylu. Właśnie ten klomp na przykład tak robiłem. Widzicie, te drzewa są tak nieregularne. Więc robiłem coś na wzór tego czegoś, takiego przedmieścia, tylko oczywiście w mniejszej skali. I później obramówka była podobna, jak widzicie. I później po prostu na oślep takimi przekątnymi dróżkami małymi to przecinałem. I w Te miejsca, które były puste, zasadzałem duże drzewa. Później usuwałem wewnętrzne dróżki, które to wszystko przecinały, siejąc tam no, tą zwykłą trawę. Na koniec, o właśnie, jeszcze tutaj się nie usunęła ta obwódka. Na końcu usuwam oczywiście obwódki i wszystko wygląda lepiej. Ha, widzicie, taki mały tutorial, chociaż nawet jeden z was napisał to, że właśnie, żebym tak robił. Ja tak robiłem, nawet wam to pokazałem w jednym z poprzednich odcinków, ale wiadomo, że nie wymagam od was, żebyście <laughs> oglądali wszystkiego u mnie. To jest oczywiste, że nikt na to nie ma czasu ani ochoty. Co ja jeszcze chciałem wam dzisiaj pokazać? Jak widzicie, odcinek jest na luzie. Odcinek jest na luzie, bo jest 3:00 w nocy. Ale wiecie, coś chciałem takiego fajnego. No bez kitu. Jak ja nie lubię zapominać o czymś ważnym. Takim ważnym, ważnym, ważnym. I jak wyłączę nagranie, to zapewne będę wiedział, co dokładnie o czym zapomniałem. No kurde. Dobra, tak czy inaczej, już się będę z wami żegnał, bo te odcinki z Cities nigdy nie miały być jakoś super długie. No i co? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapcie w górę, mile widziane i zapraszam was do kolejnych odcinków. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i zalajkujcie, jeżeli wam się spodobało. A właśnie, i aby być ze mną na bieżąco, możecie również zalajkować mój fanpage na Facebooku, bo tam już teraz codziennie coś publikuję, więc jeżeli macie jakieś do mnie pytania, to piszcie tam. No. Siemanko.